Książę William, który ostatnio rzadko pojawiał się publicznie po ujawnieniu w mediach informacji o chorobie nowotworowej księżnej Kate i króla Karola III, stopniowo wraca do pełnienia swoich obowiązków. W ostatnim czasie zaczął pojawiać się na różnych wydarzeniach o mniej oficjalnym charakterze. Po wielu miesiącach milczenia, książę zdecydował się także na opublikowanie radosnego wpisu na swoim profilu na Instagramie, co może świadczyć o poprawie jego nastroju. W rodzinie królewskiej panuje ostatnio napięta atmosfera, głównie z powodu poważnych problemów zdrowotnych księżnej Kate i króla Karola III. Informacje o chorobach zelektryzowały nie tylko Brytyjczyków, ale także opinię publiczną na całym świecie. Dodatkowo niepokój wśród obserwatorów potęguje milczenie pałacu Buckingham, gdyż przedstawiciele rodziny królewskiej są bardzo powściągliwi w przekazywaniu informacji na temat stanu zdrowia księżnej i 75-letniego monarchy. W obliczu trwających spekulacji, Kate Middleton postanowiła osobiście przekazać informacje na temat swojego procesu leczenia za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jednak niewiele wiadomo o tym, jak książę William radzi sobie z ostatnimi wydarzeniami, ponieważ rzadko zabiera głos publicznie. Ostatnio jednak zrobił wyjątek i podzielił się radosną wiadomością za pośrednictwem oficjalnego konta rodziny królewskiej w mediach społecznościowych. Jako wielki fan sportu, książę często pojawia się jako gość honorowy na meczach, a ostatnio uczestniczył w meczach reprezentacji Anglii podczas trwających Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Podczas spotkania z reprezentacją Szwajcarii, książę William wydawał się całkowicie pochłonięty wydarzeniami na boisku, co z pewnością pozwoliło mu na chwilę oderwać się od rodzinnych trosk. Emocje osiągnęły jednak szczyt podczas półfinału, w którym Anglicy mierzyli się z Holandią. Po bramce Olliego Watkinsa, która zapewniła wyspiarzom awans do wielkiego finału Euro 2024 roku, książę William nie krył swojej ekscytacji w mediach społecznościowych. To było wspaniałe, Oli. Gratulacje, Anglia zagra w finale Euro 2024 roku. Napisał na oficjalnym profilu, a niezakończona litera W potwierdza, że wpis pochodzi od samego następcy brytyjskiego tronu. Pozostaje pytanie, czy starszy syn króla Karola III pojawi się na trybunach podczas finałowego meczu Anglii z Hiszpanią.